Muszę strzelić 6 bramek w jednym meczu. Boże święty, jak oni do akcji dochodzą. Muszę pamiętać, że to nie jest Michał, tylko bot. Do środka jeszcze tutaj zejdzie. De Bruyne może uderzyć. Kurde, czemu z prawej nogi? To miałeś uderzać z lewej. Ej, ej, wyjazd, wyjazd z tym. Że teraz De Bruyne coś. Rożny. Uderz. No, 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 ślizg. Wyjazd. Boże święty, przecież ten Arsenal tak nie ma cela, że to hit. Jeszcze tutaj zejdzie, świetnie. Jeszcze, jeszcze ma, tak, wrzutka, może. De Bruyne, jeszcze tutaj zejście. O. Jeszcze tak zrób. Które może on będzie bohaterem, kurde. Ale żeby tutaj też tej bramki nie stracić na koniec. Ja niczę tracę bramkę na koniec. Alexis Sanchez nam wbija bramkę. W ostatniej akcji, kurde, przegrywam. Nie.